Hello!
Witamy Was w kolejnej prasówce.
W drugi dzień Kazimiernication.
I co? Zapraszamy Was do oglądania, bo mamy parę ciekawych wydarzeń.
Ja powiem o swoich włosach. Obcięłam włosy, widzowie.
No, to taka anegdota.
Pierwszy raz mnie widzicie.
Możecie zobaczyć Patrycję w nowej odsłonie.
A i tam anegdota, news tych wakacji.
No dobra.
Co tam Kazimiernication, Patty ma nowe włosy.
Właśnie!
Dokładnie. No właśnie, ale skoro już mówimy o newsach, no to właśnie jesteśmy w trakcie Kazimiernication, czyli jednego z trzech chyba najsłynniejszych festiwali w Kazimierzu w całym roku. I co, jakby jesteśmy w trakcie, jesteśmy już po Silent Disco, teraz czekamy na pierwsze koncerty, są już spotkania z fajnymi osobami, no i co? Może wy coś powiecie?
Okej, ja już mam opaskę. To jest news dnia. Nie obcięłam włosów, ale kupiłam sobie prostownicę.
Ew.
Patty, a co tam u ciebie oprócz włosów?
No w sumie mogę powiedzieć, że wszystko mnie boli po wczorajszym.
Czyli było fajnie.
Było bardzo fajnie.
Mhm, powiedz coś więcej.
Czekam na Dawida Podsiadło, na kwiat jabłoni.
I wytańczyliśmy się wczoraj bardzo. Te 5,5 godziny dało nam w kość, ale było super. Także co?
Okej.
Jakby jak jesteście, no to się bawicie pewnie świetnie, znając życie. My też się bawimy świetnie i co? Zapraszamy Was, bo chcemy nagrać dla Was parę odcinków z Kazimiernication, także czekajcie, bo będzie ciekawe.
A co będziemy nagrywać na Kazimiernication? Powiedzcie. Niech Maciek wie.
Chcemy zrobić taką krótką relację, powiedzmy, z każdego dnia po kolei. Chcemy pytać też Was, jakie są Wasze odczucia związane z tym festiwalem, z atmosferą i tak dalej. No i ogólnie całe przeżycie tego, powiedzmy. Także czekajcie.
Jazz nad Wisłą. Jerzy Mączyński. Zeszła sobota. Jak było?
Fajnie.
Jakby trochę dziwnie, szczerze, ale bo to nie był taki typowy jazz, ale było taka atmosfera inna niż zwykle, ale było fajne, no.
Właśnie.
Ej, no ale to było utrzymane w takim wodnym klimacie, bo ja miałam wrażenie, jakby Wisłą płynęły wieloryby i śpiewały te swoje pieśni godowe, nie?
Dla mnie jakieś bardziej potwory wodne jak dla mnie.
No.
Bardziej takie, nie
Nie, ja
Ale nie było fajne.
wiem.
powiem wam, że jak się tak w momencie wczułam, to było mi całkiem sympatycznie.
Tak, bo jakby niektóre piosenki były takie naprawdę, że ciężko było je ogarnąć, zrozumieć, a niektóre były takie serio no chillowe, no nie można tego tak nazwać, ale no takie, że spoko się słuchało i też było dużo ludzi i to w każdym wieku i wszyscy sobie tak siedzieli na wale i chillowali.
Tak, każdy...
Tak sielsko było.
No.
W sumie taki przedsmak festiwalu. Ej, a czy spotkałyście się wcześniej z taką muzyką?
Słyszałaś gdzieś wcześniej coś takiego?
Tak.
Tak? A ty?
No, coś podobnego tak, ale nigdy tak na żywo, żeby przyjść po prostu na koncert i
Tak, właśnie na żywo
Mhm.
posłuchać.
tak. No.
No.
Czyli spoko.
Tak.
Tak, fajne przeżycie, jakby oby więcej takich.
Mhm. Panie Mateuszu, dobry wybór. W zeszłą sobotę również odbył się wernisaż Andała Mitura Andała, czyli troje artystów związanych z Kazimierzem w zasadzie od zawsze. I siedzimy właśnie tutaj w Miejskiej Galerii Sztuki, w dzwonnicy, otoczone tak, obrazami.
I podziwiamy.
Macie swój ulubiony?
Tak. Mój jest tamten żółty, te kwiaty na polu, to jest coś nieprawdopodobnego.
Tak.
Jak będę kiedyś miała dużo pieniędzy, to go kupię.
Mhm.
To nie nastąpi.
Wrzucimy tutaj przebitki, więc sobie zobaczycie nasze ulubione.
Mhm. A tobie który się podoba najbardziej?
Takie są tutaj trzy, tak ładnie się komponują.
Mhm. O, tak, super wyglądają razem. Mhm.
No i też jakby na samym wernisażu pani opowiadała jakby o tym, jak powstawały, z jakich inspiracji i tak dalej. Także jeśli ktoś był, to miło było posłuchać tego bardzo i było też sporo osób, także fajnie. No i co? Bardzo fajne, piękne te obrazy są, naprawdę. Tak, każdy jest w innym stylu, ale jednak się łączą tak ze sobą mimo wszystko.
Tak, bardzo taki kaźmierski klimat.
No łączy je Kazimierz właśnie.
No.
A już 31 lipca wernisaż wystawy Kazimierskiej Konfraterni Sztuki. Również troje artystów, którzy mają teraz wystawę, będą wystawiać swoje prace na tej zbiorczej wystawie.
24 lipca o godzinie 17, również tutaj w Dzwonnicy, odbędzie się spotkanie z profesorem Jerzym Bralczykiem, czyli wybitnym językoznawcą. Spotkanie poprowadzi pani Maja Wolny. No i co, zapraszamy Was też.
Zapraszamy, bo będzie bardzo ciekawie.
Tak, jakby to jest bardzo ciekawy temat ogólnie, no bo chyba każdy powinien wiedzieć, jak się dobrze wysławiać w swoim języku.
Tak, ale myślę, że będziemy rozmawiać nie tylko o tym. Myślę, że nie będziemy cały czas rozmawiać o języku polskim, ale fajnie, że ktoś taki pojawi się w Kazimierzu. Pamiętajcie, że na spotkania obowiązują zapisy, ze względu na to, że tutaj jakby powierzchnia jest ograniczona i na pewno nie zmieści się tutaj 250 osób, a miejsc zostało niewiele. Także dzwońcie do dzwonnicy albo wpadnijcie i powiedzcie, że chcecie być na tym spotkaniu, żebyśmy mogli was wpisać na listę.
Bo na pewno będzie ciekawie.
I warto.
Zdecydowanie.
Jeszcze z panem profesorem, to już w ogóle. Tą sobotę również 17 odbędzie się wystawa pana Jana Seweryna Michalaka przy ulicy Nadrzecznej w ich domu. I co, my też tam będziemy.
Mhm, czyli tam za kaslikiem.
Tak, tam za Kaslikiem jest taki żółty dworek i będzie wystawa właśnie. Można więcej właśnie na jego profilu na Facebooku zobaczyć ich. Wydaje mi się, że gdzieś ogólnie są informacje o tym. Także też będziemy i też zrobimy dla Was relację.
La porta che ti porta là, tra la la, questa donna che si chiama Fela è la, tra la la. Wernisaż uważam.
Dziękujemy bardzo za oglądanie kolejnej prasówki.
To my dla Was z dzwonnicy.
Znowu.
Tak, i dziękujemy Wam bardzo za oglądanie.
Jezu, jakbym grała w ping-ponga. <laughs>
No, <laughs> zmienia się. No cóż zrobić, jest nas trzy, no ale jakoś się musimy dzielić. W sensie jest rok.
Chcą mnie wygryźć.
Nieprawda.
Chcą mnie wygryźć, ale wiecie, że nie macie większego parcia na szkło niż ja. Po prostu nie da się mieć.
Wiemy. No, niestety, musisz z nami być.
No.
Jesteś na to skazana.
Dobrze, że to przełknęłyście w końcu.
Tak. I serio, dziękujemy Wam za oglądanie. Jeszcze tak chciałam powiedzieć, że ogólnie teraz, jak jesteśmy w czasie Kazimiernication, to jest taka dziwna, znaczy jest taka świetna atmosfera, że w ogóle Patrycja dzisiaj pracuje jakoś dziwnie dobrze.
Obczajcie Patrycję, jest wesoła, mówi, czajcie, jest tutaj.
Właśnie, co jest? Jakby ogarnia, co się dzieje, no nie?
Zawsze tylko zajmowała krzesło po prostu i tyle.
A teraz jakby żyć, no popatrzcie, to jest szczęśliwe dziecko. Jakby wszyscy mają taką atmosferę i w ogóle to jest coś tak magicznego, że na zasadzie idziesz na ulicy i niechcący kogoś szturchniesz, to jak normalnie ktoś by ci powiedział słowo na S albo gorzej, no to teraz przepraszam, przepraszam, nie?
Tak. A to jest takie, przepraszam, przepraszam, nic się nie stało. Nie, strasznie kochani są tutaj ludzie.
To jest ten... Tak.
Ej, no to może powinniśmy się wszyscy uczyć i życzmy sobie, żeby taka atmosfera została tak z nami na dłużej.
Była na cały rok. Tak, w ogóle tak napisał burmistrz, pan Pomianowski na swoim profilu na Facebooku. W ogóle dzisiaj rano czytałam, że właśnie chciałby, żeby taka atmosfera i ta energia została właśnie na cały rok. Także my też tego życzymy, bo to jest niepowtarzalne i taki jakby szacunek do każdego człowieka też jest super tutaj.
Przypominajmy sobie o tym i wymagajmy tego sami od siebie. I my będziemy milsi dla świata, ten świat będzie milszy dla nas. Naprawdę w to wierzę.
Ja też.
Tak, także do zobaczenia następnym razem.
Może Patrycja już taka zostanie? Kto wie?
Może.
Chciałabym.
<laughs>
Na razie.
Pa!
Pa!